Do sądu też była taka sprawa. Półtorej godziny żeśmy czekali.
Dzień dobry. Proszę usiąść. Czyli pokrzywdzony y, Mariusz Cysewski to jest pan, rozumiem, tak?
Tak.
Proszę państwa, jeżeli chodzi o nagrywanie, to trzeba to najpierw zgłosić. Nie wolno nagrywać, jeżeli się nie złoży takiego wniosku.
Dzień dobry, sędzio. Chciałem w imieniu redakcji Wolnego Czynu złożyć wniosek o wyrażenie zgody na utrwalenie obrazu i dźwięku ze względu na ważny interes społeczny.
Rozumiem. Dobrze. Rozumiem.
To jest ważna sprawa, jak, jak tutaj sprawa flagi jest istotna.
Rozumiem, tylko proszę składać te wnioski. Oczywiście, ale proszę składać te wnioski. Wolny. Wolny czyn. Mhm.
Wysoki Sądzie, chciałem złożyć również taką, taki wniosek w imieniu redakcji Trzeciego Obiegu kropka p l.
Jeszcze raz. Powtórzyć proszę tylko nazwę.
Składam taki sam wniosek w imieniu Trzeci Obieg kropka p l.
Trzeci obiekt kropka p l, tak?
P L. Kropka P L.
Dobrze. Super Express, tak? Proszę. I to wszyscy?
I jeszcze robię też zdjęcie dla polskiej redakcji prasowej Niezawisłego.
Z zachowaniem oczywiście wszelkich praw autorskich.
Tak, oczywiście.
Proszę sobie odebrać legitymację, bo później pan zapomni, a to wystarczy. To wszystkie osoby, tak?
I również, Wysoki Sądzie, ja jako strona chciałbym dodatkowo, zresztą
Ale jako strona nie tylko pan chyba też reprezentuje kogoś internetowego.
ja również, gdyż występuję na, na niniejszej rozprawie w podwójnym jakby charakterze, czyli zarówno strony, jak i dziennikarza.
Czyli proszę powtórzyć kogo?
Ja reprezentuję również pismo Wolny Czyn, także być może w tym zakresie taki wniosek będzie nadmiarowy.
Też wolny czyn. Dobrze. Mhm.
Tym niemniej chciałbym formalnie go złożyć i jednocześnie jako strona chciałbym również wnosić o zgodę na utrwalenie obrazu i dźwięku.
Dobrze. Pani prokurator, jakie jest stanowisko?
Ja nie wyrażam sprzeciwu co do wniosku.
W takim razie sąd postanowił na zasadzie artykułu trzysta pięćdziesiąt paragraf jeden K P K wyrazić taką zgodę. Proszę sobie usiąść.
Dziękuję bardzo.
Ujawniono akta.
sto dziewięćdziesiąt trzy przez czternaście, zawiadomienie o przestępstwie, jego wszczęcia, płytę C D, postanowienie o umorzeniu śledztwa oraz zażalenie pokrzywdzonego. I pokrzywdzony proszę wstać. Czy do tego zażalenia pan coś chce jeszcze złożyć?
Jak najbardziej, Wysoki Sądzie, gdyż właściwie z siłą rzeczy to zażalenie na postanowienie prokuratora było bardzo skrótowe. Ja chciałbym krótko rozwinąć, jeśli, jeśli można.
Proszę w takim razie dyktować wolno, tak aby protokolant to zapisał. Proszę.
Dziękuję bardzo. Wysoki Sądzie, przede wszystkim chciałem podziękować bardzo Wysokiemu Sądowi za uwagę, jaką Wysoki Sąd już poświęcił na rozpoznanie tej sprawy i nadal, nadal, nadal jej poświęca. Ja mam jedno takie pytanie właśnie porządkowe. Ile czasu Wysoki Sąd przeznacza na, na to moje wystąpienie, gdyż na, na wokandzie tam widziałem dwadzieścia pięć spraw na piętnaście minut. To, to jest...
Wszystkie sprawy już są pozałatwiane.
Aha, już wszystkie.
Proszę.
Dobrze. Ja będę, postaram się oczywiście skrótowo, skrótowo rzecz przedstawić, tym, tym bardziej, że ona nie jest moim zdaniem bardzo skomplikowana. Otóż, Wysoki Sądzie, przede wszystkim w moim przekonaniu prokuratura rejonowa w, w Piekarach Śląskich nie przeprowadziła tych podstawowych czynności, jakich można by oczekiwać od prokuratury w podobnych sytuacjach. W sytuacjach zgłoszenia na piśmie zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa.
Które winna uczynić przy złożeniu zawiadomienia o przestępstwie. Tak?
Otóż myślę, że nie byłoby, nie byłoby niczym niezwykłym oczekiwać od prokuratury, by prokuratura ustaliła takie podstawowe informacje, podstawowe dane, jak numer I P, tak zwany I P numer komputera, z którego,
Czyli ustalenie numeru I P, z którego wysłano film, rozumiem, tak?
no, z którego wysłano film. Jaka była rola osoby, która wysyłała ten film, bo, bo ja się domyślam, że to niekoniecznie musi być przecież osoba tożsama z tą, która dokonała samego czynu spalenia flagi.
Mhm.
I to są podstawowe, podstawowe moim zdaniem, moim, w moim przekonaniu czynności, które prokurator powinien był przedsięwziąć. Stwierdzić tożsamość osób, stron, wobec których wysunięto jakieś zarzuty, stwierdzono jakieś podejrzenia. Tego prokurator.
Przedsięwziąć, kropka.
Nic więcej.
I tego prokurator, Wysoki Sądzie, nie zrobił. To jest, to są czynności najprostsze. Oprócz tego prokurator w moim przekonaniu powinien był przedsięwziąć również kroki bardziej poważne, o których za chwilę będę mówił. Tym niemniej, jeżeli prokurator nie przedsięwziął nawet tych najprostszych posunięć
Proszę, ja będę dyktowała.
i postanowienie o umorzeniu śledztwa uzasadnia w taki sposób, że
Postanowienie o umorzeniu śledztwa. Tak?
i uzasadnia to postanowienie w taki sposób, iż sprawcy czy domniemani sprawcy nie spalili polskiej flagi, a jedynie przedmiot w kolorze biało-czerwonym.
To proszę zobaczyć tutaj sprawcy. Spalili nie flagę, a przedmiot w kolorze biało-czerwonym.
W moim przekonaniu, Wysoki Sądzie, to postanowienie prokuratora nie tylko wypada uznać za przedwczesne, czy też oparte na niepełnych informacjach, ale również, a właściwie przede wszystkim nacechowane dużym stopniem arogancji, buty, pogardy, no nie wiem jak to określić, nienawiści do Polski, być może w stopniu jeszcze większym lub, lub równym temu, którymi musieli się kierować sprawcy samego czynu.
Tak?
To jest po prostu, to jest po prostu postanowienie aroganckie, które powinno prowadzić do odpowiedzialności karnej prokuratora, który skompromitował się postanowieniem o takiej treści.
Jest nacechowane pogardą w stosunku do narodu polskiego.
I Wysoki Sądzie, w związku z tym, że akta tej sprawy, one nie są bardzo obszerne i przedmiot, przedmiot całego sporu nie jest nadmiernie skomplikowany, ja chciałbym po prostu sformułować te, te postulaty, które, z którymi chciałbym się zwrócić do, do samego Wysokiego Sądu. Być może Wysoki Sąd w jakimś zakresie zdoła samodzielnie no jak gdyby naprawić braki tego postanowienia. Otóż przedsięwzięciem poważnym, którego można było oczekiwać od prokuratury, którego się nie doczekaliśmy i w związku z tym będę chciał prosić Wysoki Sąd, aby Wysoki Sąd to zrobił, było, było stwierdzenie, czy było zwrócenie się do Trybunału Konstytucyjnego o wykreślenie Ruchu Palikota z rejestru partii politycznej.
Nie jest to przedmiotem tego postępowania. Proszę odnosić się tylko i wyłącznie do y, zarzutów, które są objęte tym postępowaniem. Sąd nie może wykraczać poza przedmiot postępowania.
Ja, ja już, do, już, już Wysoki Sądzie, ja, ja być może...
Czy jeszcze pan chce coś powiedzieć odnośnie do samego tylko postanowienia w przedmiocie umorzenia śledztwa i tylko tej kwestii będziemy y, Może odnieść się pan.
Dziękuję za to pouczenie, Wysoki Sądzie. Tym niemniej w moim przekonaniu brak tego posunięcia jest istotnym brakiem śledztwa, które prowadził prokurator.
Czy jeszcze pan chce coś powiedzieć odnośnie do tego postanowienia?
To prokurator powinien... Tak, to prokurator powinien był zwrócić się do Trybunału Konstytucyjnego o wykreślenie Ruchu Palikota z rejestru partii politycznych. Skoro tego nie zrobił, chciałbym prosić Wysoki Sąd, aby, aby Wysoki Sąd sam to zrobił. Ja oczywiście nie znam y, detali, szczegółów. Być może to rzeczywiście formalnie nie jest możliwe i być może Wysoki Sąd z tego powodu y, przed tym krokiem się powstrzyma.
Ruchu Palikota.
Tym niemniej on jest bardzo istotny.
Ale już sąd panu powiedział i pana pouczył, że tej kwestii nie możemy w dalszym ciągu rozwijać, gdyż nie jest to przedmiotem postępowania. Co jeszcze chciałby pan powiedzieć odnośnie przedmiotu postępowania?
Ja rozumiem, Wysoki Sądzie. Tym niemniej, jeżeli, jeżeli jakaś organizacja czyni stałym elementem swojej socjotechniki popełnianie przestępstw przeciwko tożsamości Polaków, przeciw godności Polaków.
Ale rozumie pan, że to nie jest przedmiotem postępowania. Jest pan człowiekiem inteligentnym i rozumie pan sformułowanie sądu, prawda? Więc co pan chce powiedzieć odnośnie przedmiotu postępowania?
No tak, rozumiem. Proszę o zaprotokołowanie tego postulatu.
Jest zaprotokołowane.
O, o, jest zaprotokołowanie.
Prokurator winien zwrócić się do Trybunału o wykreślenie
Ponadto, skoro Wysoki Sąd jest instancją odwoławczą w rozumieniu ustawy o Trybunale Konstytucyjnym, proszę, by Wysoki Sąd również zwrócił się na podstawie artykułu trzeciego ustawy o Trybunale Konstytucyjnym do Trybunału Konstytucyjnego o stwierdzenie sprzeczności z Konstytucją artykułów Kodeksu Postępowania Karnego określających drogę odwoławczą w tej sprawie. Wysoki Sądzie, widzimy, że, że sprawa trwa wiele już miesięcy, że ona się zaczęła, toczy się, toczy się bez, bez skutku. Prokurator nie podejmuje w tej sprawie żadnych kroków i to nie jest odosobniona sytuacja. W moim przekonaniu obywatel po stwierdzeniu przestępstwa formalnego powinien mieć możliwość, powinien mieć możliwość wystąpienia bezpośrednio do sądu z własnym aktem oskarżenia,
instytucji w postępowaniu. Obywatel powinien mieć możliwość wystąpienia do sądu z prywatnym aktem oskarżenia.
bezpośrednio, nie czekając na jakąkolwiek decyzję prokuratury. W tym wypadku być może z, po, z pewną drobną pomocą policji,
Z pominięciem prokuratury.
być może z pewną drobną pomocą samej policji, gdyż tutaj w grę wchodzi ustalenie tożsamości sprawców, czego prokurator miał dokonać, a nie dokonał.
Z drobną pomocą policji.
Wysoki Sądzie, to są dwa y, najważniejsze moje postulaty. Co do samego postanowienia prokuratury, ja oczywiście wnoszę o jego uchylenie. Tym niemniej chciałbym,
Odnośnie postanowienia prokuratury wnoszę o jego uchylenie. Tak?
tym niemniej chciałbym podkreślić, iż, iż samo uchylenie postanowienia prokuratury no jest najdrobniejszym właściwie elementem całej tej sytuacji. Ja myślę, że każde zło powinniśmy obracać w dobro. Powinniśmy wyciągać wnioski i sformułować postulaty, spróbować przynajmniej określić pożądany kształt procedury karnej, która uniemożliwi podobne sytuacje w przyszłości, a tym samym chronić będzie Pol- Polskę, Polaków przed podobnymi czynami, które godzą w ich godność, dumę, poczucie wartości, samoocenę.
To rzecz najdrobniejsza.
Tak, takich, przed takimi czynami, jakimi, jakich, jakich dopuścili się członkowie Ruchu Palikota.
To rzecz, rzecz najdrobniejsza. Coś jeszcze?
I to wszystko. Dziękuję bardzo.
Stanowisko prokuratury.
Wysoki Sądzie, ja wnoszę o utrzymanie zaskarżonego postanowienia w mocy, czyli o nieuwzględnienie zażalenia, powołując się na argumenty, które zostały wyrażone w zaskarżonym postanowieniu oraz podtrzymując stanowisko prokuratury rejonowej Ośrodek, Ośrodka w Piekarach Śląskich dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące czternastego roku.
O utrzymanie w mocy postanowienia prokuratury rejonowej z argumentacją podaną w tym postanowieniu. Proszę Państwa, ogłoszenie postanowienia nastąpi o godzinie trzynastej czterdzieści. Proszę opuścić salę. Dziękuję.
Gościem naszej telewizji jest pani Barbara Bartkiewicz, tutaj jest działaczka opozycji wieloletnia w P R L-u. Chciałem zacytować artykuł dwudziesty ósmy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Otóż artykuł Konstytucji dwudziesty ósmy mówi, że po pierwsze, godłem Rzeczypospolitej Polskiej jest wizerunek orła białego w koronie na czerwonym polu, a w punkcie drugim barwami Rzeczypospolitej Polskiej są kolor biały i czerwony. W punkcie czwartym godło, barwy i hymn Rzeczypospolitej podlegają ochronie prawnej.
Konstytucyjne zasady państwa polskiego. K R S.
Postanowienie Sądu Okręgowego w Gliwicach, Wydział Czwarty Karny w składzie tu obecnym. Sąd postanawia na zasadzie artykułu trzysta dwadzieścia dziewięć paragraf jeden i dwa K P K, artykuł trzysta trzydzieści paragraf jeden K P K, artykuł czterysta trzydzieści siedem paragraf jeden i dwa K P K w związku z artykułem czterysta sześćdziesiąt pięć paragraf jeden i dwa uchylić postanowienie prokuratora Prokuratury Rejonowej w Tarnowskich Górach Ośrodek Zamiejscowy w Piekarach Śląskich z dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące czternastego roku o umorzeniu śledztwa w sprawie o sygnaturze D S sto dziewięćdziesiąt trzy przez czternaście i przekazać sprawę do dalszego prowadzenia na zasadzie artykułu dziewięćdziesiąt osiem paragraf dwa K P K odroczyć sporządzenie uzasadnienia do piętnastego września dwa tysiące czternastego roku. Sąd tylko poda krótko ustne motywy takiego stanowiska. Sąd postanowił uchylić zaskarżone postanowienie, albowiem zdaniem sądu prokurator nie rozważył wszystkich okoliczności sprawy. Z treści zaskarżonego postanowienia wynika, iż prokurator skoncentrował się wyłącznie na przedmiocie, który w jego ocenie nie stanowił flagi państwowej. Z ustawy z trzydziestego pierwszego stycznia osiemdziesiątego roku o godle, barwach i hymnie Rzeczypospolitej Polskiej oraz o pieczęciach państwowych wynika, że szczególnej ochronie oprócz flagi podlegają również biało-czerwone barwy, które to stanowią symbol Rzeczypospolitej Polskiej, o ile przedmiot ukazany w filmie może rzeczywiście nie spełniać wymogów opisanych w artykule szóstym cytowanej wyżej ustawy, to prokurator winien jednak rozważyć, czy przedmiot ten nie stanowił symbolu Rzeczypospolitej Polskiej w postaci biało-czerwonych barw, o których jest mowa w artykule pierwszym wyżej wymienionej ustawy. Dalej artykuł dwudziesty ósmy ustęp cztery Konstytucji przyznaje jednakową ochronę godłu, barwom i hymnowi. Ponadto podnieść należy, że w artykule sto trzydzieści siedem paragraf jeden Kodeksu Karnego mowa jest nie tylko o fladze, ale również o sztandarach, chorągwi, banderze i innych znakach państwowych. Zresztą podobną sprawą zajmował się już Sąd Najwyższy i tu zapadł wyrok drugiego lipca dwa tysiące trzynastego roku, sygnatura trzy S K czterdzieści dwa przez dwanaście, gdzie uważano, proszę opuścić salę, proszę opuścić salę, gdzie uważano, że wtykanie miniaturowych flag w atrapę psich kup jest dozwolone i tutaj tą kwestię również rozważał Sąd Najwyższy i uznał, że popełniono przestępstwo. Jak ustawa wskazuje z trzydziestego pierwszego stycznia, Symbole Rzeczypospolitej Polskiej pozostają pod szczególną ochroną prawną i jest to obowiązek i prawo każdego obywatela Rzeczypospolitej Polskiej. Zdaniem sądu to ten proces nie został prawidłowo przeprowadzony. Ponadto nadmienić należy, iż prokurator nie odniósł się w ogóle do zarzutu znieważenia narodu polskiego, więc trudno ustosunkować się do jego stanowiska, czy przestępstwo zostało popełnione, czy nie. Ale to są krótkie motywy postanowienia. Uzasadnienie będzie sporządzone, jak sąd odczytał, do piętnastego września dwa tysiące czternastego roku.
Dziękujemy.
No, dzięki mnie w mojej wyciągniętej konstytucji to jest.
W Polsce niepodległej państwo, czyli rząd, czyli prokuratura, Skarb Państwa wygrywało około siedemdziesiąt procent spraw sądowych. Ja nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. Stan rzeczy pewnie miał swoje jakieś uwarunkowania, przyczyny, swoje nawet może niepisane reguły. Jedno można powiedzieć na pewno. siedemdziesiąt procent skazywalności w sprawach karnych umożliwia każdemu, daje jakąś motywację. Daje motywację i adwokatom do obrony, i podsądnym do tego, żeby się bronili, żeby przytaczali argumenty, powoływali się na przepisy. Motywuje również sędziów. Jest to pewien system, który, o którym można powiedzieć, że działał. Tymczasem w dzisiejszej Polsce skazywalność tak zwana w sprawach karnych wynosi ponad dziewięćdziesiąt osiem procent. Fakt ten sprawia, że ktoś, kto wygrywa sprawę sądową, no, staje w sytuacji co najmniej dwuznacznej. Co z tego, że prawda on wygrał, skoro ogromna większość ludzi sprawy sądowe przegrywa. Ktoś, kto ogląda relacje takie jak, jak ta, którą Państwo właśnie widzieli, no dojdzie do przekonania, że może w tych sądach nie jest tak źle, że to pewnie tak jest, że jedni wygrywają, inni przegrywają, że każdy tu jest jakoś do czegoś motywowany. Jeżeli państwo, Państwu taka myśl przychodzi na, do głowy, no to, to proszę pamiętać o tych statystykach. Taka relacja nie może być bez komentarza. W sądach jest bardzo, bardzo źle. Proszę pamiętać o statystyce. Już na koniec. Ja nie mogę się oprzeć wrażeniu, że ktoś steruje tym systemem w ten sposób, że co pewien czas pozwala wygrać sprawę sądową komuś, kto albo tą sprawę jakoś własnymi kanałami, przez własne możliwości nagłośni, albo zrobią to inni, będą jakieś media. Wówczas będzie można powoływać się na tą historię takiej właśnie sprawy, zgodnej z interesem społecznym, z interesem Polski, by twierdzić, że no, no cóż, sądy jakie są, takie są, pewnie mają jakieś swoje wady, ale jednak tu dużo zależy od argumentów. To nie jest prawda, proszę Państwa. Tutaj wszystko praktycznie zawdzięczamy pani sędzi, która przed którą głębokie ukłony i której zawdzięczamy, której uczciwości i rozsądkowi zawdzięczamy to orzeczenie, ale w ogromnej większości spraw jest zupełnie inaczej i proszę się nie dać nabierać na różne historyjki, różne opowieści, różne cuda na kiju. My, Polacy, musimy mieć gwarancje procesowe. Musimy mieć statystyki, które tak jak w okresie Polski Niepodległej będą nam mówiły, że nasze gwarancje są coś warte, że one działają. Musimy mieć tę wiedzę, musimy mieć gwarancje procesowe i musimy mieć dowody skuteczności tych gwarancji procesowych. Musimy mieć ławy przysięgłych, nie możemy liczyć na cuda, nie możemy liczyć na czyjeś wyjątkowe przymioty osobiste, jak w tym wypadku pani sędzi. Nie możemy my, Polacy, chodzić po prośbie.
Dowódcy drużyn do mnie! No, zaczynamy. Czwarta pięćdziesiąt pięć wychodzimy, zadania znacie. Rozdać broń i opaski. Pozycje wyjściowe bez zmian, Kolumb ubezpiecza. Tak jest. Wykonać. Tak jest.